Nie ruszyliśmy jeszcze w naszym programie tych wszystkich oszustw ubezpieczeniowych, gdzie pole do popisu takich różnej maści złodziei i oszustów jest ogromne. Potrafią takiego zwykłego Kowalskiego też ukuć, nie tylko ubezpieczyciela.
No tak, i po to właśnie, zobacz, załatwiliśmy taki samochód, on jest poobijany z każdej jednej strony.
Taki pojazd jest niezbędny do przeprowadzenia oszustwa przy spisywaniu oświadczenia o zdarzeniu, do którego nigdy nie doszło.
Będziemy ludziom wmawiać, że ja jestem sprawcą kolizji.
Dobra, mówisz, że jesteś sprawcą, to dalej nie rozumiem, na czym ten interes twój będzie polegał.
Po pierwsze, zmienię treść oświadczenia, a po drugie zmienię rysunek.
Czyli zmienisz odpowiedzialność, że sprawcą będzie ten, któremu wmówisz najpierw, że jest pokrzywdzony.
Dokładnie tak. Jedyna podstawowa rzecz. Nie dajemy kopii drugiej stronie.
A jak będzie chciała?
No to niestety temat nam nie wyjdzie.
Bazujesz na słusznej teorii, bo jeżeli druga strona nie weźmie tego oświadczenia, to nie będzie miała dowodu na to, że ty dokonałeś fałszerstwa. Będzie tylko oświadczenie, w którym będzie jasno wynikało, że to ona uszkodziła twój samochód.
A wiesz, dlaczego nie weźmie?
Bo nie będzie miała uszkodzonego auta, nie będzie chciała zgłosić.
Jej to nie będzie potrzebne do niczego.
Jasne, to teraz kumam.
Fryzjer nie wyjedzie na ulicę, tylko zaparkuje samochód pomiędzy dwoma innymi i będzie oczekiwał na kierowcę jednego z tych pojazdów. Wtedy będzie się starał wmówić ofierze, że uderzył w jej samochód podczas wyjazdu z parkingu.
Nasprzedawałeś takich mądziaków, nie?
No.
I przyprowadzali, i na Garwolin, i cyk, i dwa razy dziennie na Garwolin.
Wszędzie się jeździło. Już nie rozgrzebuj, Marcin, to było kiedyś, to były lata temu.
To może między te dwa.
To już jest elegancko. Czekamy na oba. To tak, ty stąd spadasz, ja czekam.
Po 2 godzinach oczekiwania młoda dziewczyna otwiera samochód sąsiadujący z obitym pojazdem fryzjera.
Dzień dobry. Przepraszam bardzo, bo wie pani, czekam na panią już tutaj 2 godziny. Taka trochę niemiła sytuacja, nie? Bo uszkodziłem pani samochód i u mnie jest tu uderzone, widzi pani? Na błotniku, a u pani też tu rysy są. Pani zobaczy. Tu. Po prostu.
Nie, przecież ja tu nic nie widzę.
No ale jest, no ja widzę, wie pani, a później będzie problem, bo pani gdzieś umyje samochód i...
Nie, ale nie, przecież tutaj nic nie widać, nie wiem. Nie wiem.
No ale ja chcę być wobec pani w porządku. Wie pani, no nie wiem, czy pani tam, jak pani nic nie widzi, to ja bym dla świętego spokoju może byśmy napisali oświadczenie.
No nie wiem. Wie pan co, no... Ale jak pan uważa, że tak będzie lepiej?
No, dla mnie jest lepiej, dla pani również, bo w razie jakby coś tam, no to ma pani jak gdyby podkładkę, nie?
Fryzjer występuje w roli skruszonego sprawcy i wzorowego obywatela.
No, no dobra.
Co pani na to?
Dobra, okej, spiszmy, no, spiszmy to.
Piszemy?
Nie wiem, no ja nie widzę tak szczerze tych kolorów pańskich we swoim samochodzie.
Dziewczyna słusznie nie może uwierzyć w kolizję.
No jak? No pani zobaczy tutaj, no może tak aż drastycznie nie widać, ale to jak się umyje, to będzie widać. No tu widać, widać, no ja przynajmniej widzę. Nie widzi pani? No przepraszam bardzo, ale no wie pani, no kobieta jednak nie widzi tych blacharskich takich rzeczy, jak ja widzę.
Pewność siebie, przygotowany scenariusz oszustwa i niewinny żart. Fryzjer krok po kroku prowadzi ofiarę przez przekręt.
Ten dowód rejestracyjny? Jest, dobra. Pomiędzy, tak jak na dowodzie?
Mhm, piszmy tak z dowodu, no.
Dobra, pani.
Tak czy siak. Piszmy Jagoda.
O. Tak. Numer polisy.
Może podyktuję panu, dobra? Będzie szybciej.
No, dobra.
90 91.
Mhm.
Fryzjer skrupulatnie spisuje całe oświadczenie. Wreszcie pada najważniejsze zdanie.
Całą winę biorę na siebie ja, żeby nie było, nie?
Okej.
I zapiszemy tą. Winę biorę na siebie ja. A, jeszcze zrobimy rysunek techniczny, żeby...
No, jestem ciekawa, jak to wyglądało, tak szczerze.
Proszę bardzo, tu jest, proszę panią, tak. Tu jest mój pojazd, tu jest pojazd pani.
No. No.
Ja chciałem tu cofnąć po prostu i uszkodziłem sobie to, a pani uszkodziłem to.
No dobra.
I to no niestety tyle.
Rysunek gotowy. Cały przekręt uda się tylko wtedy, gdy ofiara nie weźmie kopii oświadczenia.
No i proszę, tu podpis, tu podpis i będzie finito.
Dobra.
A, tak, pani tutaj.
Dobra, to ja tu.
A, i jeszcze wie pani co, numer telefonu w razie tam.
No i podpiszę.
Także ja bardzo przepraszam i życzę miłego dnia. No. Dziękuję, do widzenia.
Dziewczyna odjeżdża z parkingu.
I co, skrobnęła cię oświadczonko? O, pięknie, ale podstawowa rzecz, czy wzięła kopię?
A po co? Mało tego, to robiłem mi długopis, żebym mógł poprzeprawiać, nie?
No tak.
I zobacz, podstawowe zdanie. Całą winę biorę na siebie ja.
Ja.
I teraz wpisujemy.
Dopisujesz.
I tu jest cały ten myk w tej chwili.
Rozumiem.
Tutaj się zaczyna już wał. Tu wpisujemy ja, Goda. I teraz zrobimy jeszcze jeden manewr, bo ja tu jej pokazałem, że cofałem, tak?
Mhm.
I teraz zobacz, a tu zrobimy, że ona wyjeżdżała w tą stronę. I A to jest.
Ford poszkodowany, tak?
Tak jest.
<laughs> B.
B.
Hyundai sprawca.
Fryzjer sfałszował oświadczenie w trzech miejscach. W treści dokumentu po zdaniu „Całą winę biorę na siebie ja” dopisał imię i nazwisko dziewczyny. To były złodziej spisywał oświadczenie, więc charakter pisma się nie zmienia. Następnie na rysunku technicznym fryzjer dorysował strzałki, które jasno wskazują na to, że to dziewczyna w niego uderzyła.
Wreszcie na dole, żeby ubezpieczyciel nie miał wątpliwości, oznaczył symbolami sprawcę, czyli ofiarę, oraz poszkodowanego, czyli siebie. Pod oświadczeniem cały czas widnieje podpis dziewczyny, a jego treść jest już całkowicie inna niż w momencie spisywania dokumentu.